Dwa tysiące dziewiętnastego roku, pozycja pięćset sześć. Witam Wysoką Radę, witam panią Luizę Kędracką, witam prawnika gminy pana Marcina Janiaka, państwa sołtysów, witam pracowników Urzędu Gminy, jednostek pomocniczych oraz kierowników jednostek. Witam lokalne media. Porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji i stwierdzenie kworum. Na piętnastu radnych obecnych jest czternastu, co zostało potwierdzone podpisem na liście obecności. Nieobecny jest pan Michał Kałużny. Pan radny zgłosił swoją nieobecność. Punkt drugi. Przedstawienie porządku obrad jedenastej sesji Rady Gminy. Trzeci. Przyjęcie protokołu z dziesiątej sesji Rady Gminy. Czwarty. Informacja o pracy przewodniczącej Rady Gminy w okresie międzysesyjnym. Piąty. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie umowy najmu nieruchomości i odstąpienia od obowiązku przetargowego trybu zawarcia tej umowy. Szósty. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia planu sieci publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez gminę Stare Miasto oraz określenia granic obwodów publicznych szkół podstawowych od dnia pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie nadania nazwy drodze wewnętrznej w miejscowości Żychlin. Ósme. Podjęcie uchwały w sprawie wystąpienia z wnioskiem do ministra spraw wewnętrznych i administracji za pośrednictwem wojewody wielkopolskiego o zmianę oraz zniesienie urzędowych nazw miejscowości w gminie Stare Miasto. Dziewiąty. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę Rady Gminy Stare Miasto numer czterdzieści jeden łamane na dwa, na dwieście dziewięćdziesiąt osiem łamane na dwa tysiące trzynaście z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące trzynastego roku w sprawie statutu Zakładu Gospodarki Komunalnej w Starym Mieście. Dziesiąty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Jedenasty. Informacja o harmonogramie prac remontowych w placówkach oświatowych. Dwunasty. Informacja w sprawie przygotowania gminy do letniego wypoczynku dzieci i młodzieży. Trzynaste. Informacje o pracy komisji w okresie międzysesyjnym. Czternaste. Sprawy bieżące, oświadczenia i informacje. Piętnasty. Zakończenie obrad jedenastej sesji Rady Gminy. Czy są uwagi związane z porządkiem obrad? Pani Luiza Kędracka prosi o głos.
W imieniu pana wójta bardzo proszę o wycofanie punktu dziewiątego z porządku obrad, to jest podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę Rady Gminy Stare Miasto numer czterdzieści jeden na dwieście dziewięćdziesiąt osiem na dwa tysiące trzynaście z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące trzynastego roku w sprawie statutu Zakładu Gospodarki Komunalnej w Starym Mieście.
Dziękuję. Czy są inne wnioski?
Nie ma. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań panów radnych jest za przyjęciem wniosku zgłoszonego przez panią Luizę Kędracką dotyczącą wycofania punktu ósmego z porządku obrad, dziewiątego to jest uchwały dotyczącej zmiany statutu Zakładu Gospodarki Komunalnej. Bardzo proszę o oddanie głosu. czternaście radnych za, czyli wniosek przyjęto jednogłośnie. Przystępujemy do głosowania nad porządkiem obrad. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem porządku obrad z uwzględnieniem wycofanej uchwały? czternaście głosów za, porządek obrad przyjęto jednogłośnie. Mam teraz pytanie, ponieważ w systemie ten punkt zostaje tylko wykreślony. Czy odczytując kolejny punkt porządku obrad po punkcie dziewiątym mam obowiązek przeniesienia punktów o numeracji o jeden w dół?
Znaczy, z racji na to, że on został wykreślony, to myślę, że daje porządek, żeby było taką numerację miał, było zachowane wcześniej.
Rozumiem, czyli po prostu ten punkt uważamy jako wykreślony, dalsza numeracja pozostaje bez zmian. Dziękuję. Punkt trzeci porządku obrad. Przyjęcie protokołu z dziesiątej sesji Rady Gminy. Protokół został Państwu wysłany drogą elektroniczną. Czy są uwagi bądź pytania związane z treścią protokołu? Nie ma. Przystępujemy do głosowania. Proszę o oddanie głosu. czternaście głosów za, przeciw zero, wstrzymujących się zero. Protokół przyjęto z dziesiątej sesji, przyjęto jednogłośnie. Punkt czwarty. Informacja o pracy przewodniczącej Rady Gminy w okresie międzysesyjnym. osiemnastego czerwca odbyło się podsumowanie siedemnastej edycji konkursu Sołtys Roku. To podsumowanie było zorganizowane przez redakcję Gazety Sołeckiej i Krajowe Stowarzyszenie Sołtysów. Odbyło się w, w Senacie. W tym spotkaniu uczestniczyłam. Celem spotkania było promowanie najbardziej aktywnych sołtysów. Ponadto uroczystość wręczenia statuetek poprzedziła konferencja Jak uwolnić potencjał wsi. Każdy wtorek pełnione przeze mnie dyżury w gminie w godzinach jedenasta trzynaście i załatwianie spraw mieszczących się bieżących, należących do kompetencji Rady. Punkt piąty porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie umowy najmu nieruchomości i odstąpienia od obowiązku przetargowego trybu zawarcia tej umowy. Uchwała została omówiona na wspólnym przedsesyjnym posiedzeniu komisji. Czy panie i panowie radni mają pytania bądź uwagi związane z treścią uchwały? Otwieram dyskusję. Pytań nie ma. Uchwała numer jedenaście łamane na siedemdziesiąt siedem łamane na dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Stare Miasto z dnia dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie umowy najmu nieruchomości i odstąpienia od obowiązku przetargowego trybu zawarcia tej umowy. Kto z pań, panów radnych jest... Przepraszam bardzo, proszę o przygotowanie głosowania. Proszę o oddanie głosu. To nawyki sprzed wprowadzenia tej formy prowadzenia sesji. Przepraszam. Pan radny Kujawa, nie wyświetla nam się oddanie przez pana głosu. Więc dziękuję bardzo. czternaście głosów za, przeciw zero, wstrzymujących się zero. Uchwałę przyjęto jednogłośnie. Punkt szósty porządku obrad to jest podjęcie uchwały w sprawie ustalenia planu sieci publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez gminę Stare Miasto oraz określenia granic obwodów publicznych szkół podstawowych od dnia pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Projekt uchwały został omówiony na wspólnym przedsesyjnym posiedzeniu komisji. Czy ktoś z pań, panów radnych ma uwagi, pytania związane, związane z treścią uchwały? Otwieram dyskusję. Nie ma dyskusji, zamykam. Bardzo proszę pani Kostańska, bardzo proszę panią kierownik o uzasadnienie tej uchwały.
W związku z utratą mocy uchwały podjętej trzydziestego marca dwa tysiące siódmego roku, która obowiązywała od pierwszego września dwa tysiące siedemnastego do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego, to podjęcie tej uchwały jest niezbędne, gdyż od pierwszego września musi być nowa uchwała obowiązująca do czasu podjęcia nowej uchwały, czyli nowa sieć będzie się składała z sześciu placówek.
Jeśli chodzi o miejscowości, nie ulega zmianie przydział tych miejscowości, które były w wcześniejszej uchwale.
Dziękuję pani kierownik. Uchwała numer jedenaście łamane na siedemdziesiąt osiem łamane na dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Stare Miasto z dnia dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie ustalenia planu sieci publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez Gminę Stare Miasto oraz określenia granic obwodów publicznych szkół podstawowych od dnia pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Przystępujemy do głosowania. Bardzo proszę o oddanie głosu. czternaście głosów za, przeciw zero, wstrzymujących się zero. Uchwała wchodzi w życie jednogłośnie. Punkt siódmy porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie nadania nazwy drodze wewnętrznej w miejscowości Żychlin. Treść uchwały została omówiona na wspólnym przedsesyjnym posiedzeniu komisji. Czy ktoś z pań, panów radnych ma uwagi bądź pytania związane z treścią uchwały? Otwieram dyskusję. Nie ma dyskusji, zamykam. Uchwała numer jedenaście łamane na siedemdziesiąt dziewięć łamane na dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Stare Miasto z dnia dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie nadania nazwy drodze wewnętrznej w miejscowości Żychlin. Przystępujemy do głosowania. Proszę o oddanie głosu. czternaście głosów za, przeciw zero, wstrzymujących się zero. Uchwała wchodzi w życie jednogłośnie. Punkt ósmy porządku obrad, druk sto jeden A. To jest uchwała w sprawie wystąpienia z wnioskiem do ministra spraw wewnętrznych i administracji za pośrednictwem wojewody wielkopolskiego o zmianę oraz zniesienie urzędowych nazw miejscowości w gminie Stare Miasto. Projekt uchwały został omówiony na wspólnym przedsesyjnym posiedzeniu komisji. Czy ktoś z pań panów radnych ma uwagi związane, pytania, uwagi związane z treścią uchwały?
Nie ma. Dyskusję zamykam. Uchwała numer jedenaście łamane na osiemdziesiąt łamane na dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Stare Miasto z dnia dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie wystąpienia z wnioskiem do ministra spraw wewnętrznych i administracji za pośrednictwem wojewody wielkopolskiego o zmianę oraz zniesienie urzędowych nazw miejscowości w gminie Stare Miasto. Proszę o oddanie głosu. Pan radny Lewandowski, proszę o oddanie głosu. Dziękuję. czternaście głosów za, przeciw zero, wstrzymujących się zero. Uchwała wchodzi w życie jednogłośnie. Punkt dziewiąty, o, punkt dziewiąty porządku obrad został wycofany z porządku. Punkt dziesiąty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy na dwa tysiące dziewiętnasty rok. To jest druk sto trzy A, sto trzy C, przepraszam, z naniesioną autopoprawką. Ta autopoprawka została omówiona na wspólnym przedsesyjnym posiedzeniu komisji. Czy ktoś z pań panów radnych ma pytania bądź uwagi związane z treścią uchwały? Bardzo proszę zastępcę skarbnika o wyjaśnienie autopoprawki.
Chciałam tylko przekazać, że na wniosek wójta została wyłączona pozycja z uchwały, to znaczy zmiana zadań w ramach środków z Funduszu Sołeckiego na wniosek sołectwa Lisiec Mały.
Dziękuję bardzo. Proszę przewodniczącego Komisji Budżetu o opinię na temat yy, niniejszej uchwały.
Komisja po uwzględnieniu autopoprawki pana wójta, a także wniosku pana Lewandowskiego dotyczącego sposobu negocjacji z P K S-em odnośnie kosztów w roku bieżącym pozytywnie opiniuje zmiany budżetowe. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze pytania bądź uwagi związane z treścią uchwały? Nie ma. Uchwała numer, zamykam dyskusję. Uchwała numer jedenaście łamane na osiemdziesiąt dwa łamane na, łamane na osiemdziesiąt jeden łamane na dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Stare Miasto z dnia dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Przystępujemy do głosowania. Proszę o oddanie głosu.
Dziękuję. czternaście głosów za, przeciw zero, wstrzymujących się zero. Uchwała wchodzi w życie jednogłośnie. Punkt jedenasty porządku obrad. Informacja o harmonogramie prac remontowych w placówkach oświatowych. Bardzo proszę kierownika referatu oświaty, panią Małgorzatę Kostańską, o przedstawienie informacji.
Harmonogram planowanych prac remontowych sporządzono na podstawie zgłoszeń i wniosków dyrektory, dyrektorów placówek oświatowych gminy Stare Miasto. Harmonogram oczywiście ustalono w uzgodnieniu z kierownikiem Zakładu Gospodarki Komunalnej.
Dziękuję bardzo. Punkt trzynasty porządku obrad. Inf- Czy są uwagi związane? Ta informacja została Radzie przedłożona również na wspólnym posiedzeniu przedsesyjnym komisji. Czy jakieś uwagi bądź pytania związane z treścią yy, harmonogramu prac remontowych w placówkach oświatowych? Nie ma. Przechodzimy do punktu dwunastego. Informacja w sprawie przygotowania gminy do letniego wypoczynku dzieci i młodzieży. Bardzo proszę panią kierownik Małgorzatę Kostańską o przedstawienie informacji.
W okresie wakacyjnym dla uczniów gminy Stare Miasto przygotowano jedenaście, jedenaście form wypoczynku zgodnie z potrzebami mieszkańców i oczywiście środkami, jakimi gmina dysponuje. Czyli planujemy zorganizować obóz w Rogoźnie, kolonię, kolonię w ośrodku edukacyjno-przyrodniczym, obóz szkoleniowo-sportowy, wy, wymianę dzieci z drużyn pożarniczych, obóz sportowy organizowany przez Stowarzyszenie Team, obóz letni organizowany przez O S P w Starym Mieście, warsztaty Orkiestry Staromiejskiej, półkolonie realizowane w ramach projektu Kopalnia Możliwości w gminie Stare Miasto dla uczniów szkoły podstawowej w Liscu i w Żdżarach, półkolonie z biblioteką, będą to trzy turnusy, również obóz sportowy piłki nożnej organizowany przez Stowarzyszenie Warty Rumin i, kola, i kolonie w Łazach organizowane przez Towarzystwo Inicjatyw Obywatelskich.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania, uwagi związane z treścią informacji przedłożonej przez panią kierownik? Nie ma. Chciałam tylko zwrócić uwagę na to, że ta oferta na wakacje zapewnienia letniego wypoczynku jest proponowana przez gminę, jest dość obszerna i jest bogata, jest atrakcyjna. Przechodzimy do punktu trzynastego. Informacja o pracy komisji w okresie międzysesyjnym. Komisja Budżetu oraz Rozwoju Promocji Gminy już przedłożyła w punkcie zmian budżetowych informację. Bardzo dziękuję.
Punkt czternasty porządku obrad. Sprawy bieżące, oświadczenia i informacje. Czy w tym punkcie ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie ma. Pan, bardzo proszę pana Wawrzyniaka o przedstawienie informacji, którą przedstawiał pan na wspólnym posiedzeniu komisji.
W związku z tym, dzień dobry Państwu, w związku z tym, że Instytut Upraw Nawożenia i Gleboznawstwa w Puławach w swoich raportach ogłosił, że jedna z naszych gmin, nasza gmina jest zagrożona suszą w uprawach rolniczych. Komisja powołana przez wojewodę zgłosiła takowe straty do wojewody w dniu dwudziestego szóstego czerwca i od dnia ósmego lipca na terenie gminy rozpocznie przyjmowanie wniosków i szacowanie strat. Wszelkie informacje zostały, zostaną umieszczone na stronie internetowej, jak również zostaną, zostały przekazane do pań Państwa sołtysów. Także można wnioski również będzie nie tylko składać w wyznaczonych miejscach, czyli salach O S P, ale również w urzędzie będziemy te wnioski przyjmować. Planujemy do końca lipca te wszystkie wnioski przyjąć i później sporządzić na podstawie tych wniosków protokoły, które zostaną przesłane do wojewody wielkopolskiego celem akceptacji ich. Nie wiemy na dzień dzisiejszy o jakiejkolwiek formie pomocy. Myślę, że to będzie się rozstrzygało tak jak w tamtym roku, czyli w późniejszym terminie. Czy rząd jakąkolwiek tam pomoc dla rolników ogłosi. Na dzień dzisiejszy nic takiego nie wiemy jeszcze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy w tym punkcie porządku obrad sprawy bieżące, oświadczenia i informacje ktoś z sołtysów chciałby zabrać głos?
Ja jeszcze bym chciał
Proszę bardzo.
Rolnik, który będzie miał taki protokół sporządzony, ustawowo może starać się o pomoc, to znaczy umorzenie rat podatku, umorzenie składek K R U S, kredyt preferencyjny, to, umorzenie czynszu dzierżawnego gruntów dzierżawionych od Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. Także to jest ustawowa pomoc, a czy dodatkowa jakaś będzie, to woli uzupełnienia pomocy dla rolników.
Dziękuję bardzo. Punkt piętnasty porządku obrad.
Dziękuję.
Zamykam obrady jedenastej sesji Rady Gminy Stare Miasto. Dziękuję Państwu za udział w sesji.